Witam serdecznie, Adam Janiak i zapraszam do naszego najnowszego formatu wideo. Format w postaci programu, w którym zamierzam przytaczać pytania techniczne naszych klientów i nie tylko naszych klientów, odpowiadać na nie oraz rozwiązywać różnego rodzaju zagadnienia natury technicznej, tak aby wiedza ta mogła być wykorzystywana przez Państwa przy realnych instalacjach. Ponadto formuła programu umożliwi mi zaprezentowanie ciekawych i godnych uwagi produktów, poinformowanie Was o aktualnie obowiązujących w Janexie promocjach oraz o naszej ofercie szkoleniowej. Jeżeli więc interesujesz się zagadnieniami z branży elektronicznych systemów zabezpieczeń, zapraszam Cię do oglądania. Świadectwo dopuszczenia, a czujki w SSP. Pierwsze zagadnienie, z którym regularnie mamy styczność, związane jest z tematyką systemów sygnalizacji pożaru. Często otrzymujemy od Państwa prośbę o przesłanie wymaganych dokumentów dla urządzeń wchodzących w skład SSP. Wśród tych dokumentów ma znaleźć się świadectwo dopuszczenia na czujki punktowe. A więc informuję, że obowiązujące aktualnie w Polsce przepisy nie mówią nic na temat tego, że czujki punktowe mają posiadać wydane przez CNBOP świadectwo dopuszczenia. Jeżeli na przykład strażak, który dokonuje odbiorów na obiekcie, upiera się przy swoim stanowisku i oczekuje takiego certyfikatu, należy odwołać się do wydanego przez CNBOP standardu, który dotyczy wprowadzenia do obrotu i użytkowania wyrobów stosowanych w ochronie przeciwpożarowej. Standard ten znajduje się na oficjalnej stronie Centrum Badawczego, a wykaz wszelkich wymaganych dokumentów obrazuje zawarta w rozdziale 6, tabela 2. Dolynk Care – platforma dla instalatora. Kolejnym w dzisiejszym materiale pytaniem będzie pytanie zadane na grupie facebookowej poświęconej produktom firmy Dahua. Pan Marek pyta: Witam, w jaki sposób monitorujecie poprawność działania danego systemu monitoringu przez Was wykonanego? Posługujecie się aplikacją Smart PSS? Nie chodzi mi o podgląd obrazu z kamer, ani żadną inwigilację. Bardzo ciekawie zadane pytanie, już spieszę z odpowiedzią. Rzeczywiście aplikacja Smart PSS umożliwia dodanie urządzenia za pośrednictwem chmury, dzięki czemu mamy pełen zdalny dostęp do konfiguracji urządzenia, podglądu na żywo itd. Jednak wspomniał Pan w swoim poście o inwigilacji. Rzeczywiście ze strony instalatora narzędzie Smart PSS może być wygodne w celach serwisowych, jednak z punktu widzenia użytkownika końcowego nie musi być on wcale świadomy tego, że instalator loguje się do jego systemu. W związku z czym sugerowałbym skorzystanie z innego narzędzia. Świetnym rozwiązaniem jest dedykowana dla instalatorów platforma dolynk Care, za pośrednictwem której możemy monitorować stan zainstalowanych urządzeń, chociażby otrzymując powiadomienia na aplikację mobilną w przypadku wystąpienia dowolnej usterki. Za pośrednictwem chmury mamy dostęp do pełnego przeglądarkowego interfejsu urządzeń, dzięki czemu w przypadku konieczności zmiany np. parametrów obrazu kamery, instalator nie musi specjalnie jechać do klienta.
Platforma informuje nas o pojawieniu się nowszego oprogramowania układowego, a dodatkowo sama to oprogramowanie układowe zaciąga z serwera, dzięki czemu nie musimy szukać właściwego pliku firmware. Sama ingerencja w urządzenie przez instalatora jest sygnalizowana użytkownikowi końcowemu w aplikacji DMSS, dzięki czemu ma on pełną świadomość, że instalator zalogował się do systemu i daje mu nad tym pełną kontrolę. Ponadto dolynk Care ułatwia zarządzanie strukturą naszej firmy dzięki przypisywaniu danych systemów czy lokalizacji klientów do obsługi przez konkretnego pracownika firmy. Każdy z naszych pracowników może być oceniany przez obsługiwanych klientów poprzez przydzielanie gwiazdek. Ciekawą funkcją jest także możliwość wgrania loga naszej firmy, które będzie wyświetlało się w aplikacji DMSS klienta. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat dolynk Care, skontaktuj się z nami. Dzisiaj udało mi się omówić dwie kwestie techniczne. W zależności od tego, jak dany temat będzie rozbudowany, tych zagadnień w kolejnych odcinkach może być więcej. Tymczasem zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą szkoleniową w zakładce szkolenia. Najbliższe warsztaty techniczne odbędą się 9 lutego stacjonarnie w naszej siedzibie, a szkolenie dotyczyć będzie telewizji marki EVOS oraz zabezpieczeń przeciwprzepięciowych systemów IP marki Evimar.